Witam serdecznie, nazywam się Monika Potocka i jestem Digital Project Managerem w firmie Adamed Pharma. Będę miała ogromną przyjemność wziąć udział w panelu dyskusyjnym na tegorocznym wydarzeniu szóstym już forum Digital Evolution for Pharma and Medical w Warszawie. Wraz z innymi panelistami poruszymy ważny i aktualny temat, jak oszacować opłacalność współpracy firmy Health and Medical z agencjami marketingowymi. Jako osoba, która miała okazję zdobywać swoje doświadczenie po obu stronach, wcześniej pracowałam w agencjach marketingowych i już od ponad 5 lat działam po stronie klienta farmaceutycznego, mam nadzieję, że wniosę do dyskusji ciekawy i obiektywny punkt widzenia. Będę chciała zwrócić uwagę przede wszystkim na takie kwestie jak czy warto dalej współpracować z agencjami marketingowymi, jak wybrać właściwą agencję i co jest istotne w całym procesie wyboru, a także po czyjej stronie jest odpowiedzialność za efektywność kampanii. Zapraszam serdecznie, szóste forum, 4-5 czerwca w Warszawie. Do zobaczenia.